Nie, tym razem złego słowa nie można powiedzieć. Przemysł, spółdzielczość, rzemiosło gonią za gustami klientów jak foik za przeciwnikami w Belgradzie. I trzeba przyznać, że w wielu dziedzinach są już blisko mety. Bublowe doświadczenia z ubiegłych lat mówią, że zysk przynosi tylko to, co pomysłowe, ładne i modne. Na jesiennych targach krajowych w Poznaniu ciekawe propozycje przemysłu meblarskiego. Ładniejsze wzory porcelany i fajansu. Na lodówce Foka z Zakrzowa napis Nowość, ale już trzeba myśleć o następnych, lepszych modelach. Zakłady Kasprzaka dołożyły wielu starań, aby towar chwycił na rynku. Stołeczne zakłady telewizyjne i pomyśleć, że skromna Wisła była kiedyś szczytem naszych marzeń. Z Łodzi efektowna szafa grająca. Już w pierwszych dniach targów zawarto transakcji na osiem miliardów złotych. Jest ruch w interesie.